Dzień dobry, dzisiaj zdradzę Wam przepis na najlepszą kruchą szarlotkę. Przepis jest banalnie prosty, nie ma opcji, że nie wyjdzie, a przygotowanie jej zajmie Ci niewiele czasu. W przygotowaniu tego ciasta pomoże mi robot kuchenny Koliber, który bez problemu zagniecie mi ciasto na idealną konsystencję. Do misy wsypujemy trzysta trzydzieści gram mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, osiemdziesiąt gram cukru, jedno jajko oraz dwieście gram masła klarowanego. Wszystkie składniki zagniatamy. Do przygotowania ciasta kruchego w robocie używamy metalowego mieszadła z silikonowym ściągaczem. Ja na początku użyłam metalowy hak w celu wypróbowania. Zagniecenie takiego ciasta w robocie zajmuje około dwie minuty. Mamy pięknie zagniecione ciasto, teraz dzielimy je mniej więcej na pół. Jedną część wkładamy do woreczka i wkładamy do lodówki na około dziesięć minut, a drugą część wykładamy spód blaszki. Dodajemy półtora kilo zesmażonych jabłek. Na wierzch ścieramy na tarce nasze ciasto z lodówki i rozkładamy na całej powierzchni szarlotki. Naszą formę z ciastem wkładamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika i pieczemy około godzinę, aż wierzch szarlotki będzie pięknie zarumieniony. Przed podaniem możecie oprószyć szarlotkę cukrem pudrem.